Nie istnieje idealna formuła na integrację klas pierwszych i wspólne poznawanie się w warunkach bojowych. W piątek odbył się już dwudziesty dziewiąty rajd Carolinum. Prawdziwy surwiwal z elementami zwiedzania nyskich zabytków fortecznych, który sprawdza się jako wyśmienita zabawa integracyjna już od kilkudziesięciu lat. Tuż po godzinie ósmej rano spod bramy nyskiego Carolinum ruszyło dziewięć klas biorących udział w rajdzie, kierując się szlakiem nyskich fortyfikacji od Fortu Wodnego przez wieżę Ciśnień, kończąc na Forcie Prusy na terenie byłego poligonu.
Od kilku lat imprezy odbywają się na forcie szlakiem fortyfikacji nyskim, ponieważ uważamy, że młodzież nie zna tego, co ma na miejscu i chcielibyśmy, żeby też zapoznali się z tymi elementami kultury, które mamy na miejscu.
Po drodze było kilka konkurencji sportowych i zręcznościowych, bo przecież na zwycięską klasę czekały bardzo atrakcyjne nagrody.
Taką może ciekawostką, że dla klasy, która wygra, jest tydzień bez oceny negatywnej w szkole oraz tam małe dofinansowanie do, do następnej wycieczki, na którą oni się udadzą.
Spośród konkurencji było strzelanie z paintballa, zmagania łucznicze, rzut granatem i już klasyka tego rajdu, czyli przeciąganie Nysy na czas. Jednak najważniejsze to integracja i wspólne poznanie się przez zabawę i pracę zespołową.
Kiedy o tym w szkole mówimy, to nie wszyscy wykazują taką od razu e, wielką radość i zadowolenie, ale w momencie, kiedy już jesteśmy na, na trasie, to widzę zainteresowanie młodzieży, e, radość.
Założyliśmy w Nysie z kolegami strzelcami klub, uczniowski klub sportowy wielosekcyjny. Jest sekcja karabinka sportowego, pistoletu dynamicznego, sekcja łucznicza i między innymi te, ten zawody dzisiaj mają zachęcić młodzież, przynajmniej naszej szkoły, do udziału w tych zajęciach.
Jesteśmy z pierwszej klasy humanistycznej. Pozdrawiamy wszystkich. E, mimo tego, że jesteśmy właśnie z klasy humanistycznej, to czujemy się jak ryby w wodzie właśnie w konkurencjach takich jak strzelanie z łuku lub rzut granatem, co raczej pasuje do klasy militarnej, ale mam nadzieję, że z nimi wygramy, prawda? Prawda! Prawda!
Ci bardziej uzdolnieni muzycznie mogli spróbować swoich sił w konkursie na piosenkę o rajdzie.
W naszej klasie jest wesoło, śpiew, zabawy są gry.
Jesteśmy z klasy pierwszej B M i jesteśmy tutaj na rajdzie. Wszyscy świetnie się bawią.
Rajd był dla nas w ogóle wielkim zaskoczeniem, było bardzo fajnie. Szczególnie chodzenie po lesie i brudzenie sobie butów.
Tak.
Od lat jest to organizowane, sprawdza się, młodzież się integruje, wspólnie muszą wykonać pewne konkurencje, wspólnie wykonują piosenkę, którą sami układają, więc ja myślę, że jak najbardziej się to sprawdza. Poznają też swoich wychowawców, którzy przyszli do pierwszej klasy, więc też ich nie znają zbyt dobrze, a to wpływa na dalszą naukę i na dalszą współpracę.
Wśród rajdowiczów nie zabrakło absolwentów liceum, którzy aktywnie włączają się w organizację rajdu.
Chcieliśmy swoimi pomysłami jakoś wzbogacić całą tą imprezę poprzez dodanie jakichś tam nowych konkurencji, w których uczniowie mogą brać udział.
Myślę, że takie imprezy są bardzo dobre, dzieci się bardzo ze sobą mogą wtedy zżyć, zapoznać. Niektóre osoby takie, które są na przykład tak na co dzień, trochę na uboczu, w, nie wiem, w tym całym rajdzie, w tych uczestnictwach, poznają się i nawet chcą uczestniczyć i dzięki temu, nie wiem, zdobędą może kilka nowych znajomości.
Pierwsze rajdy karolińskie odbywały się w zupełnie innym miejscu. Wyjeżdżaliśmy do Głuchołaz i tam również braliśmy udział w różnego typu konkurencjach oraz pieszych wędrówkach po tamtejszych terenach. Natomiast od kilku lat staramy się naszej młodzieży pokazać to, co pięknego mamy tutaj na miejscu.
Jedną z atrakcji były pokazy walk rycerzy, a po pokazie młodzież mogła się posilić tradycyjną wojskową grochówką.